Choć nie zawsze jest pięknie, nic nie zmieni tego, że jesteś moją mamą, co by się nie działo złego. Nie jestem idealna, nie taka, jakbyś chciała, nie wiem, czemu nie widzisz, że próbuję się starać, mogę na ciebie liczyć. Szacunek za szacunek, wiem, mamo, że do końca jeszcze tego nie pojmuję. Potrafię się zmienić, tylko jesteś mi potrzebna, przecież jeden człowiek nie zgasi całego piekła. To w tobie zawsze wsparcie, uwierz, że to dostrzegam. Bo to w tobie, mamo, jest moja cała nadzieja, gdyby cię nie było, to by było ciężko wtedy zrozumieć swe wady, zauważyć priorytety. Czasami jak wrogowie, czasami jak przyjaciółki. Takie są relacje matki i córki. Kilka lat poza domem, myślisz, że nie tęskniłam? Byłam w wielu ośrodkach, a przecież w rodzinie siła, to rodzina daje szczęście, to normalne życie. Wolność i rodzina, każdy chce ją widzieć. Niestety wiem z autopsji, że nie każdy ma tą szansę. Ja ją, mamo, dostałam i nie zaprzepaszczę. Mam dla kogo stać na nogach, to rodzina i mój syn. Choć nie jestem idealna, to po kłótni lecą łzy. Przecież mam uczucia i też jest mi ciężko. Zawsze po burzy niebo zachodzi tęczą. Ciągle nie będę przepraszać, więc przepraszam cię w tym wersie. Przecież dzięki tobie bije moje serce. Dałaś mi życie, zaoferowałaś pomoc, jeszcze wyjdę na prostą, kiedy będziesz przy mnie obok. Często masz rację, ale jej ci nie przyznaję, bo mam coś po tobie, to charakter po mamie. Dzięki tobie dziś tu jestem i kleję dla ciebie wersy. Już się przekonałam, że świat nie jest taki piękny. Są tylko detale, główny to rodzinne grono. Chcę, by było dobrze, zrobię wszystko, daję słowo. Jesteś dobrą kobietą, która ma ciężki charakter, ale dzięki tobie nie oceniam po okładce. Teraz jeszcze raz przeproszę, za wszystko dziękuję, wychowujesz wspaniale, bo starasz się, jak umiesz.